Związek Polskiego Leasingu obchodzi swoje 30-lecie, które przypada w roku 2024. I z tej okazji postanowiliśmy przygotować raport. Raport, który podsumuje nie tylko 30 lat dokonań leasingu, ale również który pokaże, jakie trendy stoją przed nami, jakie wyzwania nas czekają. Firmy leasingowe powstawały w Polsce na początku lat 90. Teraz po 30 latach Polska jest piątym rynkiem w Europie, jeżeli chodzi o wartość wyleasingowanych pojazdów. To pokazuje, jak dużym zainteresowaniem cieszy się ta forma finansowania wśród przedsiębiorców. Jeśli obserwujemy, że leasing jest kluczowym rozwiązaniem finansowania swoich aktywów dla mikro, małych przedsiębiorców, bo aż 62% takich firm wskazuje, że jest to dla nich podstawowy sposób finansowania swoich aktywów, możemy powiedzieć, że leasing napędza gospodarkę. Leasing jest jedną z najbardziej preferowanych form finansowania aktywów. I co prawda 70% tych aktywów stanowią pojazdy, samochody osobowe, pojazdy dostawcze, samochody ciężarowe, ale także przecież to są inne aktywa, to są maszyny rolnicze. Dzięki pożyczce leasingowej możemy sfinansować prawie 60% potrzeb inwestycyjnych polskich rolników. Bardzo dużo sektorów, które są kluczowe dla gospodarki, takich jak budownictwo, transport, przemysł, finansują się właśnie w dużym stopniu poprzez leasing. W perspektywie wykorzystania funduszy europejskich, które czekają na polską gospodarkę, leasing będzie również tą formą prefinansowania. Polska gospodarka stoi przed takim momentem kluczowym, jeżeli chodzi o jej zaadoptowanie się do zmieniających się trendów i w związku z tym firmy finansujące, firmy leasingowe również muszą się zaadoptować. To wyzwania związane choćby z elektryfikacją, z ESG i z raportowaniem, które powoduje, że my musimy coraz bardziej zazieleniać nasze aktywa, tak aby dbać o środowisko. Mamy nadzieję, że w tym jubileuszowym dla nas roku 30-lecia uda się zmienić również to otoczenie prawne, które spowoduje, że będzie dostępna tak zwana forma dokumentowa i możliwość podpisywania umowy leasingowej zdalnie.